O cholera, co masz?
Kupiłem sobie nowy licznik. No różnica jest taka, że masz tutaj, widzisz, ten ekranik jest o dużo mniejszy i czarno-biały jest.
Bo tutaj widzę, że jest od innej wersji, to widzicie czas...
A sprzedawał, bo u niego nie pasowało, nie mógł sobie poradzić z kodowaniem, więc nie.
No właśnie, bo to tak nie działa, że sobie kupicie taki licznik, włożycie go to i on nagle jest sam zakodowany. Gryzonia, myślę ci, gryzoń coś przegryzł. <laughs> Nie wiem, jak to wygląda u was, ale u mnie z oknem jest śnieżyca, ślizgawka, co za tym idzie, bardzo dużo samochodów trafia teraz na internet z powodu uszkodzenia, no bo to wiadomo, niby zimóweczki są, ale lód na drodze jest i na to nie ma silnych. No i do czego dążyłem? Tutaj taki samochód jest gdzieś sprzedawany, ktoś to naprawia, czasami po kosztach, czasami to jest zrobione profesjonalnie, ale są dwa problemy. Pierwszy problem jest, że potem możemy taki samochód kupić, który jest nieodpowiednio naprawiony, a drugi tak naprawdę problem jest, że takie samochody sprawiają zagrożenie bezpośrednio na drogach. I żeby się zabezpieczyć przed takim czymś, mamy tutaj taką stronę Carvertical, gdzie wpisujemy numer VIN samochodu i tak naprawdę pokazuje nam bardzo tani raporcik, gdzie możemy sprawdzić, czy przebieg samochodu jest prawdziwy, czy auto nie było kradzione, czy nie było żadnych wypadków, no i też, czy na przykład nie był taksówką. Dla przykładu mogę Wam tutaj pokazać taki gotowy raporcik Fordzika, gdzie tutaj jest pokazane, gdzie auto było serwisowane, jak wyglądał przebieg samochodu przez cały okres użytkowania. Często są też właśnie jakieś szkody, szacowane koszta naprawy, w których miejscach było uszkodzenie, jak i na przykład wartość samochodu, jak była sprzedawana, wyposażenie, no ale też i zdjęcia. Zdjęcia są często tutaj właśnie jak było, jak to wyglądało auto podczas wypadku. No i potem, jeżeli auto zostanie wystawione na jakiś portal na sprzedaż, przykładowo już po naprawie, czy jeszcze by było rozbite, no to też się nam te zdjęcia zapiszą, tak jak przykładowo mamy tutaj ten samochód. Tak to wygląda. Możecie sobie zobaczyć, raporcik wychodzi taniej, jeżeli porównamy to do zakupu samochodu, a my już ruszamy z odcineczkiem. To co, zaczynamy odcinek. Jak widzicie, Jurgen jednak nie rzucił pracy, <laughs> jednak jeszcze postanowił pracować po naszej nieszczęśliwej A6. I tak zaczynamy oto kolejny odcineczek od śniadanka.
Good morning.
Co tam, Jurgen, kryjesz?
Słuchaj, wymyśliłem nam pracę, żeby nam się nie nudziło dzisiaj.
O cholera, co tam masz?
Kupiłem sobie nowy licznik od tego Biturbo
O, mój? <laughs> Kurde.
do mojego Audi z kolorowym wyświetlaczem, bo ja mam czarno-biały niestety.
Będzie dokładanko. No i super.
Ale chciałem chętnie, bo jak wiesz, będziemy przerabiać moje Audi.
No.
Kompletnie to ja chciałem temperaturę oleju mieć.
A no to jest ciekawa opcja.
To jest ważne i Ciśnienie od turbo chciałem też mieć, żeby wiedzieć.
No ja w swoim Audi też tego nie mam. No i rewelacja.
A ten licznik akurat to ma, a mój oryginalny tego nie ma.
No więc będziemy mieli robotę na dziś. My ogólnie przyjechaliśmy na moje stare biuro. Tutaj było moje biuro, gdzie robiłem sobie sterowniki, ale niestety przylało mi troszeczkę cały dom, bo jakaś złączka puściła. No i niestety powoli pakuję się do Polski, no ale niestety klienci czekają, muszę naprawiać dalej sterowniki, więc biorę tutaj zasilacz, biorę swoje graty. No i dzisiaj robimy też jeden sterownik dodatkowo z Mercedesa 211, gdzie tam potrzebuję pełen odczyt sterownika i niestety właśnie muszę go odczytać na stole, więc przy okazji zrobimy Jurgena licznik i będziemy mieli dzisiaj troszeczkę takiej zabawy. Pogadamy sobie też o samochodach, bo mamy w planie kupić jakiś taki samochód, powiem wam, na projekt. Jurgen, nie? Co myślisz o jakimś projekcie?
No tak zrobimy.
By się jakoś tak zrobił jakieś 1.9 z spadniętą uszczelką pod głowicą kupić czy coś i zrobić kilka odcinków, mianowicie z zakupu, jak jedziemy go odebrać, z jakiejś tam naprawy, testów, podkręcimy mu trochę mocy, może w niemiecki przegląd, <laughs> zobaczycie jak wygląda, jak będziemy robić i tak dalej.
Tylko
No ale Jurgen, szukałeś sam teraz samochodu, powiedz, co się stało teraz na niemieckim rynku.
wielka jedna... Nie, niestety.
No, lipa jest, no, wszystkie...
Szukałem do 100 km, do 200 i nic nie znajdziesz porządnego, co by można było kupić, nie?
No. Wam powiem, o kurde, majster nieogarnięty, ja wam powiem, że też szukałem teraz bardzo dużo samochodów typu jakiś Golf 4, Golf 5 i o dziwo, niedawno te samochody jeszcze przed koroną były po symbolicznych cenach, tu po cenie żoł bym powiedział, a teraz nagle wszyscy otworzyli oczy, nowy samochód jest jakieś takie ryzyko, bym powiedział, kupić i te stare samochody poszły nieziemsko do góry, czyli typu za jakąś Vectrę C musicie dać 2,5 tysiąca euro, za jakiegoś Golfa 4, ile razy patrzę na internecie, po 2000 euro, więc te ceny nieziemsko poszły w górę. Jakaś Cliówka za 1500 euro, ta najstarsza, więc no naprawdę dziwnie się robi. Nie w tą stronę to zmierza, co powinno. Ostatnio też widziałem, że się ktoś mnie pytał w komentarzu, czy też tak sądzę, że w Niemczech jest tylko jakaś taka ponura pogoda i bardziej deszczowo niżeli w Polsce, no to tutaj chyba sami możecie wywnioskować, że jeżeli <laughs> oglądacie moje odcinki, to większość z nich to są deszcze, pochmurno, zimno, jedna wielka niemiecka masakra. I moim zdaniem stuprocentowo jest tak, że tutaj w Niemczech jest jakoś, nie wiem, bardziej deszczowo niżeli by w Polsce. Takie jest moje zdanie, dajcie znać w komentarzach, co wy uważacie w tym temacie. Jestem zdrowo rozczarowany, mianowicie robię tutaj 211 i po odczycie normalnie po kablu, jakimkolwiek urządzeniem tego nie zrobił, to niestety nie pokazuje mi całości sterownika, tylko powiedzmy jakiś tam obszar. I żeby zrobić te wszystkie rzeczy, które potrzebuję, potrzebuję jego pełen odczyt. No i tutaj akurat X w katagu powiedzmy mamy taką opcję, ale musimy ten sterownik rozkleić od drugiej strony. Tak to wygląda.
A niestety teoretycznie jest to do zrobienia, praktycznie słyszałem, że już takie sterowniki ulegają zniszczeniu i powiedziałem klientowi, że ja mogę go rozklejać, ale to jest na niestety jego ryzyko i tutaj być może przyjdzie kupować nowy sterownik, no i niestety klient powiedział, że nie, odpuszczamy ten temat, więc tutaj będzie trzeba jednak te rzeczy, które tam są, rozkopywać pół silnika i dokopywać się do jakichś tam silniczków, żeby to wszystko ponaprawiać. No niestety tutaj nie poszło zaoszczędzić na czasie. No ale to tak czasem jest. No tutaj majstersa teraz tutaj taką przenośne biuro zrobił. <laughs> No na poważnie, no to teraz jestem w trakcie tam przenoszenia różnych rzeczy, przewożenia w sumie do Polski, tutaj troszeczkę na nowe mieszkanie, bo przez chwilę tutaj będę jeszcze wynajmował, no i tak to jest na zaraz święta, więc to w sumie jest taki najfajniejszy czas, jaki może być, gdzie będę mógł go spędzić z rodziną, więc w sumie tym się pocieszam. Dlatego jeszcze majster ma <laughs> chęci do pracy, bo ta pogoda jest tak ponura, że jak człowiek codziennie wstaje zimno, ciemno, to naprawdę się robić nie chce. A tam Jurgen coś już walczy z licznikiem. Jurgen, jak idzie? No i dobrze, prawidłowo. Jurgen się wziął za rozbieranie starego licznika. Jakie, Jurgen, są w ogóle różnice w tym liczniku?
No różnica jest taka, że masz tutaj, widzisz, ten ekranik jest o dużo mniejszy i czarno-biały jest. Wskazówka po lewej stronie jest tutaj, widzisz, ta cała tabliczka jest czerwono-biała, a w tym nowym liczniku tutaj już jest LEDowe.
Aha, a to akurat ciekawe.
No.
No widzicie, że tak to jest, jeżeli kupujecie Audi, to tak naprawdę macie S-Line wewnętrzny, a w każdym samochodzie się różni. Różni się kolor tapicerki, różni się w ogóle sama tapicerka, materiał, jakieś podświetlenia, jakieś bajerki. To naprawdę jest rzecz taka, że takie auto, jakiego szukacie, żeby dostać, to jest naprawdę prawie że niemożliwe. Nawet w moim aucie mi brakuje elektrycznych foteli, pamięci, tak jak Jurgen ma, a ja znowu nie mam. I takich dużo sytuacji, a ja na przykład mam tam, nie wiem, po jakieś tam pierdoły podświetlenie w klamkach, podświetlenie w tapicerce i każdy samochód ma coś więcej, a drugi ma coś mniej.
Najlepsze jest to w tym, że ja mam siedzenia z S-Line'a, tylko bez tego logo S-Line.
No właśnie, no to jak mówię, no to jest
To jest dziwne właśnie. Kierownica taka sama, tylko tutaj też S-Line nie ma.
każdy sobie dobiera tak naprawdę inny wariant, że potem mieć taki samochód, jaki po prostu oczekujecie, no to musicie tak jak tutaj sobie dokładać. A jak my tutaj będziemy ten licznik dokładać, no to niestety on ma w sobie immobilizer, więc będziemy musieli go dokodować, jeszcze dokodować całe kodowanie jakby przełożyć i dokodować go online do samochodu i dokodować mu immobilizer też do samochodu, żeby on w ogóle odpalił. Takie to jest właśnie tutaj w tych nowszych samochodach zagłachtane. Chociaż w sumie nie jest też aż tak tragiczne, bo jeżeli macie dostęp online, to też szybka robota. No i tak, kodowanie online żeśmy zrobili, licznik już jest. Musimy jeszcze tylko zrobić kodowanie.
Bo tutaj widzę, że jest od innej wersji i troszeczkę rzeczy w nim się różni. Na przykład właśnie to, co teraz wyskoczyło, bo ten samochód po prostu nie ma pneumatyki. No i widzicie, że przebieg nie do końca nam się zgadza. No przebieg też musimy zrobić. O, teraz będzie widać, o. Więc zobaczcie, teraz mamy już tak naprawdę nowy licznik dołożony. Błędów nie pokazuje. Temperaturę oleju pokażę dopiero jak się rozgrzeje, jak się to po krótkiej przejażdżce.
Od 60 stopni chyba, nie? Pokazuje.
Tak, a czy teraz jest silnik rozgrzany?
Jest, patrz, 60 stopni pokazał.
A jest, no. Silnik jest rozgrzany, tylko sterowniki muszą ogarnąć, że tu jest nowy licznik, że tutaj coś się stało, że tu przeszczep się przyjął, to nie jest też tak na hop 2. Ktoś dzwoni do ciebie.
Odrzuć,
Jakaś pani.
<laughs> też telefon działa.
<laughs> Teraz będą widzowie dzwonić na ten numer, nie no, powiem informatykowi, żeby zamazał. A na poważnie. No to tak, licznik jest dołożony, co jedynie się nam nie zgadza, to nie zgadza się nam przebieg właśnie, no.
Kilometry, nie?
I tutaj niestety nie jestem w stanie tego niczym zrobić, muszę jechać do domu po drugi sprzęt. Nie no, Jurgen, spokojnie, bo się zdziwił już. Piter, nie zrobisz?
Więcej najechany, więcej najechali, pani.
Nie no, zrobimy, nie no, bo tutaj nie możemy zostawić więcej kilometrów, nie jeżeli ten samochód naprawdę, naprawdę posiada. A weź go teraz kompletnie zgasi, włącz tylko zapłon, zobaczymy, że jakieś błędy się pojawiają, żeby widzowie nie powiedzieli, Piter pewnie jakieś błędy sypie. I uwaga, tylko będzie piszczał.
Widzisz, i w tamtym tym... Czekaj.
No i wszystko śmiga.
Różnica w tym liczniku jest taka, że w środku jest kolorowe całe.
No właśnie, pokażę wam też dokładnie, o co chodzi.
Zobacz. No płynu nie mam, to za chwilę zrobimy.
Proszę uzupełnić płyn, no to za chwilę to zrobimy. No, a się to zrobi.
Czekaj. Tak.
Tutaj otwarte drzwi, telefon,
Klapa. Nie muzyka, telefon, nawigacja.
muzyka, telefon i nawigacja.
Dobra, ale różnica jest taka w tym, że ten obraz cały tutaj w środku jest większy. Ten ekran jest kolorowy i tutaj masz LEDy, patrz, jak teraz wyłączę zapłon.
Aha.
W tamtym starym nic nie było. A teraz jak włączysz zapłon, to pokazują się LEDy czerwone.
No. Nie no, robi wrażenie.
No lepiej. Wrażenie jest po prostu, jakbyś miał inny samochód w ogóle.
Robi wrażenie, no. No to fakt. A czekaj, jeszcze coś zobaczyć? Nie, tak nie.
Nie, tempomat dopiero działa jak...
No, to wiadomo. No więc co, my lecimy teraz po sprzęt. Zrobimy jeszcze do końca ten kilometry, żeby to się nam wszystko ładnie zgadzało. I zobaczymy, co też jeszcze możemy wymyśleć, co tu pobajerować. No ale powiedzcie sami, że samochód po jednej takiej małej zmianie, gdzie Jurgen przyzna się, ile daje za licznik?
Nie wiem, 150 euro?
O, chyba, no to kurde.
Niecałe? A i tak miałem szczęście, bo normalnie po 400 euro na eBayu są, nie?
No.
Więc okazja była szybko, trzeba było kupić. Od razu...
No a czemu się to, a skąd ta okazja się wzięła?
No nie wiem, na eBayu znalazłem. Przez przypadek.
No. No i zarąbiście.
Gościu wstawił, od razu kupiłem.
No więc widzicie czas.
A sprzedawał, bo u niego nie pasował. Nie mógł sobie poradzić z kodowaniem, więc nie wiem.
No właśnie, bo to tak nie działa, że sobie kupicie taki licznik, włożycie go to i on nagle jest sam zakodowany, albo że zrobicie jakieś kodowanie VCDS-em i on będzie działał. On tak naprawdę ma zakodowany immobilizer sobie i pierw musicie online zrobić ochronę komponentu, dopiero można coś w nim grzebać. Tak to niestety wygląda.
No i gościu pewnie sobie kupił też licznik, bo miał taki sam jak ja pewnie, ten czarno-biały i powiedział, myślał sobie, że VCDS-em go zakoduje, a to dupa.
No w sumie może być, w sumie może być. No ale Piter tutaj ma wszędzie sprzętu na magazynowo Dużo sprzętu przeżyło, a powiem wam, że po tej mojej domowej powodzi udało mi się dwa laptopy samemu odratować, bo niestety tam nie dobiłem się do tego pana z YouTube'a, co większość osób poleca mi go w komentarzu. I wyglądało to na takiej zasadzie, że je porządnie wysuszyłem, rozebrałem i one się tak nie włączały. I wszystkie tam powiedzmy miejsca, gdzie była troszeczkę wody, rdza taka była powiedzmy, wyczyściłem wacikami do uszu i jeszcze takim preparatem. I jak ręką odjął, laptop położyły, no to jest naprawdę dziwne. W sumie nawet się nie spodziewałem, że je naprawię, <laughs> ale naprawimy z głupoty i wszystko działa, więc jest dobrze.
Panie,
No.
jak jest VCDS na razie podłączony, to wiesz co zaprogramujemy?
Co?
Jak masz światło do jazdy dziennej z przodu, jak jest jasno, nie?
Mhm. No.
To z tyłu w Audi, to jest nienormalne, co oni zrobili.
Że co?
Że z tyłu światło nie świeci.
O kurde.
Wiesz? Tylne lampy. Zakodujemy, bo to idzie zakodować VCDS-em. Żeby też świeciły.
No to ja się zaraz
Jak światła do jazdy dziennej będą z przodu świecić, to z tyłu też będą świeciły.
No weź włącz światło do zdjęcia, zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest.
Nie, czekaj, auto i zobacz z tyłu.
Nie no, auto to masz czas jest ciemno tutaj w tym kurde garażu. Weź na pozycję pewnie, albo tak, no. Masz stop naciśnięty? Bo teraz się palą. A weź na pozycję?
Teraz?
Też. A to po prostu przez to, że teraz jest jasno, jakbyśmy ustawili pewnie na auto i będzie tylko przód włączony, to będą tylko z przodu włączone, bo do jazdy dziennej, no to wiem o co chodzi.
Zobaczymy jeszcze, jakie bariery można zakodować.
No ale to zaraz zobaczymy i dokodujemy jeszcze kilka tam bajerów do niego. Widzicie, że w Audi to polega na tej zasadzie, że co chcecie, to sobie musicie dokodować. <laughs> Chciałeś mieć ten, jak to się nazywa, lap timer dokodowany, chciałeś mieć to dokodowane i tak możemy sobie dokładać tych wersji. Szkoda, że tak się nie da dołożyć jakiegoś, nie wiem, pamięci fotela <laughs> dokodować czy coś, nie? To było bardzo fajne.
Następne, co będziemy dokładać w tym samochodzie, to będzie chłodnica z turbo.
O kurde, będzie samolot robiony z niego.
Większe. Założymy z Competition.
Tutaj jakby do niego założyć turbawkę z CDUC, to tu by naprawdę mocno szło mocy z tego wykręcić, bo od początku myślałem, że 204 konie tutaj siedzą, to jest ta sama turbawka co w 3.0 CDUC, ale okazało się, że niestety, ale jest minimalnie mniejsza. Nie, panie Jurgen?
No, jeżeli chcecie widzieć, jak Jurgen niszczy swoją Audi na autostradzie, <laughs> jak kolba wylatuje bokiem, to dajcie lajka.
<laughs> No. Tak, co tutaj nam jeszcze wyskoczyło, to wyskoczył nam błąd od poduszki pod kolanami po stronie pasażera, tylko że ten samochód nie jest wyposażony w takie cudo. I teraz najprawdopodobniej będziemy musieli zrobić kodowanie online, żeby on sobie zakodował wszystko pod ten samochód, bo coś tutaj gdzieś źle poszło z kodowaniem i nie wiem dlaczego, ale w airbagach ma taki błąd. Kiedy, co, jak to się stało, tego nikt nie wie. Ale błąd się pali. A nie wiem, czy wiecie, w Niemczech jest tutaj takie prawo, że jeżeli na przykład pali się jakaś lampka na liczniku typu airbag czy SRS, cokolwiek, to potrafi przyjechać laweta, odholować wasze auto i musicie je naprawić albo zostawić w serwisie do naprawy, więc jest lipa. Tak, my tutaj próbujemy jeszcze jednego patentu z autotunerkiem. Sterownik już się zgrywa.
A Jurgenowi się przed chwilą rozładował samochód i już nie odpalił. To znak, że na zimę akumulator się kłania. A przyznać się, kto już miał problemy, jak się tylko troszeczkę zimno zrobiło z odpaleniem samochodu, bo ja już <laughs> ostatnio z moim Passatem też miałem przeboje. A to jeszcze nie są jakieś minusowe, co dopiero będzie potem. Nie wiem, tutaj też bardzo dużo osób gada w mediach, że jest jakieś przebiegunowanie i będzie u nas bardzo zimno do minus 30-40 stopni, ale jakoś coś nie chce mi się w to wierzyć, bo jaki chrupek na takim mrozie tak naprawdę odpali. Sytuacja natomiast wygląda tak, że niestety ani Odisem, ani VCDS-em nie możemy ani tego zakodować, ani zmienić, że ta poduszka nie jest założona, chociaż teoretycznie pokazuje, jak sprawdzaliśmy na VCDS-ie, że ona jest jakby niezamontowana, tak samo jak i z lewej strony, a jednak pokazuje jej błąd, więc tutaj mamy dwa wyjścia. Albo gdzieś tutaj jest coś nie tak z kablami, nie wiem, coś jest nie tak tutaj po tej stronie, bo to auto też miało z elektryką grzebane, to widzieliście pewnie w poprzednich odcinkach, już nie pamiętam, który to był film, co my tam pół elektryki żeśmy wypruli.
Ty patrz.
O, a co to?
Co kurwa jest?
<laughs> Ty, gryzonia myślę, ci gryzoń coś przegryzł. <laughs> O kurde, to już chciałem przekląć, ej. No i widzisz, tutaj pewnie będzie gdzieś jakiś problem z kablem przegryzionym.
Kurwa mać.
<laughs> Kuźwa, ej, gniazdo co zrobił.
Niespodzianka jak byk. Był ktoś tu.
<laughs> No był, no pewnie, że był.
Serio, patrz.
Jakaś myszka sobie gniazdo zrobiła, że się zepsuł wszystko. <laughs> Jurgena zdziwienie. Jurgen, pokaż twoje zdziwienie do kamery.
Co? Jutro samochód na eBayu. Chcecie kupić euro?
<laughs> Licytacja, kto da więcej? Nie no, ale myślę, że idziemy dobrym tropem, bo jeżeli w kodowaniu nic nie możemy zrobić, no to tutaj po prostu trzeba rozebrać mniej więcej w tym kierunku, co pokazuje błąd, a gdzieś to jest w tym kierunku, gdzieś tutaj pewnie są kable przegryzione. No, więc tak. Patrzymy, obserwujemy, diagnozujemy. Teraz powiedzcie mi, jak ustalić taką usterkę, jeżeli tutaj gdzieś była mysz. Trzeba szukać po kabelku. Wszystkie te od kostki, od airbagu, czyli mianowicie od tej kostki, lecieć dalej, ale no jeżeli ona doszła w tak ciasne miejsce, to tak naprawdę kabel przegryziony może być wszędzie. Ale będziemy zaraz...
Oby nie za daleko, bo mnie po prostu szczyści.
No ja też bym nie chciał, żeby to było gdzieś daleko, no ale zaraz poszukamy. Coś musi być. Jak jest gniazdo, to już jest znak. Musi być i więcej. O, zaznaczymy od kostki, od airbagu tutaj. Trzeba w sumie, <laughs> jak patrzymy przy kablach i są gdzieś kable przerwane, to powinniśmy odłączyć akumulator, bo jak zaraz nam strzeli w oczy poducha, <laughs> to się zdziwimy. Ale tutaj bynajmniej jest jedna kostka od poduszek i druga, nie wiem, takie coś grzechocze w środku, nie wiem co to jest, czy jakiś zapalnik, czy coś, pewnie jakiś zapalnik. Ale nie jestem pewny właśnie, czy jakiś rezystor.
Nie mam pojęcia, jeszcze nigdy nie widziałem takiej części, możecie znać w komentarzach, jeżeli coś takiego widzieliście. I to chyba powinno być włożone tam. I ta poduszka była już wykładana, bo widać, że spójrzcie, tutaj ktoś powinien tą śrubkę wykręcić dziesiątkę i tą poduszkę przykręcić, a ktoś po prostu ją nałożył na tą dziesiątkę, czyli poduszka od pulpitu była już wymieniona. Pewnie cały kokpit po rozbiciu i nas teraz najbardziej interesuje, dlaczego to nie działa, czyli spróbuję to włożyć i wtedy spróbuję wyczyścić błąd, a jeżeli załóżmy to nie pomoże, odłączymy to coś i zobaczymy, jaki nam wtedy błąd pokaże. Bo nie wiem, co to jest za część. No i wtedy będziemy po kolei sprawdzać, czy ta poduszka jest ok, bo przed chwilą przejrzałem całą wiązkę instalacyjną i nie widać nigdzie pogryzienia od tej myszy, czy cokolwiek to było. Więc w tym kierunku bym nie szedł. Szedłbym w tym kierunku, że coś tutaj było akurat dołożone i po prostu źle założone. A to, że kod błędu pokazał po czasie, to głupi zbieg chyba okoliczności. Więc tak, mi się wydaje, że usterkę znalazłem, mianowicie ta masa, którą tutaj zaraz przykręcę. Spójrzcie, że ona daje masę i na tutaj tą część poduszki i tak samo przez te wszystkie metale idzie masa, brana jest wtedy stąd. Ja nie jestem tutaj akurat znawcą układów poduszek, więc nie powiem wam, na jakiej zasadzie tutaj działa dokładnie. No wiem, że jest nabój i cały ten ładunek, aczkolwiek nie wiem, co to jest za część i ona pewnie potrzebuje brać masę z tego elementu. A tutaj widziałem, że ktoś tam śrubokrętem to próbował wydrapać, czyli pewnie nawet nie odkręcali, tylko wydrapali to i dlatego to jest trochę luźne. Ja tutaj to mocno dogiąłem, docisnąłem i teraz masę kontaktuję i podejrzewam, że był to problem ewidentnie z masą. Chyba nawet w kodzie błędu było coś z masą, ale teraz nie jestem w stanie wam powiedzieć. Bynajmniej ja to poskręcałem, posprawdzałem. Za chwilę odpalimy jeszcze raz kompa i zobaczymy, czy błąd minie. Jak minie, to się okaże, że to był tylko problem z tym, że ta część stąd wypadła. Powoli, powoli, po nitce do kłębka, jak to się mówi. Tutaj była sama ta część, mi się wydaje, że to właśnie jest nabój, który tam musi mieć swoją po prostu rezystancję, żeby nie było błędu, bo jak odłączyliśmy, to błąd od tego pokazuje, że jest nie ta rezystancja. Aczkolwiek pokaż Jurgen na telefonie. Tak wygląda, jak sprawdziliśmy gdzieś na Google, nabój do tego i on ma jakąś taką wkoło szmatkę obwiniętą. Ja nie wiem, czy to jest teraz ta kolanówka, że jak to wystrzeli, to nie wiem, jakoś to ma coś tam osłonić, pomóc, nie mam najmniejszego pojęcia. Aczkolwiek ta część, co tutaj jest, to całkowicie inaczej wygląda niż jeżeli na zdjęciu i myślę, że trzeba jak najbardziej zacząć od zamówienia takiej poduszki sprawnej, bo ta to widać, że jest jakaś cudowana.
I iść w tym kierunku, bo to wydaje się najbardziej prawdopodobne w tej całej sytuacji. Więc na razie tutaj nie będziemy nic kombinować, nic cudować. Ja myślę, że to jest dobry trop i po prostu trzeba zamówić taką poduszkę, założyć i zobaczyć, czy błąd zniknie, bo innej opcji też tutaj nie widzę. Więc tak, podsumowując, jeżeli my żeśmy ten zapalniczek, ten mały wyciągnęli od niby kolanówki, nie wiem na jakiej zasadzie on działa, to pokazuje błąd, że jest zła rezystancja i dodatkowo ten właśnie z masą, a jeżeli weźmiemy to odłączymy, to pokazuje tylko zwarcie z masą, czyli jak na moje to ten mały zapalnik jest sam w sobie uszkodzony. Ten po prostu mały, który jest przy poduszce, bo ten duży nabój jest wszystko ok, ale coś jest nie tak z tym małym. No i tak, Jurgena samochód udało się ogarnąć, jedyne czego żeśmy nie zrobili tak naprawdę to przebiegu, bo się okazało, że mój sprzęt, który do tego posiadam, wysiadł na tym samochodzie, <laughs> więc trzeba tutaj niestety dokupić trochę sprzętu. Tutaj jest silniczek od naszego legendarnego Audi A6, na pewno wiecie, o którym mowa. Było na pewno o nim chyba 6 odcinków i ten odcinek czeka w zapasie, ja go muszę tutaj wziąć i wytarmosić stąd, ja go rozbiorę na śrubki. Sprawdzimy, dlaczego tutaj się zatarł, dlaczego u mnie. Będzie dokładna analiza tego silnika, ze względu na to, że to są silniki, które szły od 15 roku i cały czas do mnie ludzie dzwonią z samochodami z 18, 19 roku, że te silniki się zacierają. Ostatnio nawet było auto z chyba 19 roku, które się zatarło i też z takim silnikiem. Więc moim zdaniem tam jest jakiś regulator ciśnienia na pompie, który po prostu w sofcie ma ograniczenia, odcina troszeczkę ciśnienie, zmniejsza, bym powiedział, i przez to się przyciera dół, bo w każdym samochodzie są identyczne uszkodzenia, czyli w każdym samochodzie, co się dowiadywałem, wszędzie zawsze stoi po prostu wał korbowy, a nie załóżmy jakieś tam u góry wałki czy coś tego typu, więc jeżeli to już w tylu samochodach się dzieje, to po prostu mamy już tutaj gdzieś znak, że to jest jakaś usterka fabryczna i być może, że to właśnie chodzi o te ciśnienie oleju, ale to będziemy rozbierali na bieżąco, będziemy oględziny robić, a to już myślę, że w następnym odcinku. Dzisiaj no niestety pogoda nam nie dopisuje. Mi zostało jedynie wziąć, pojechać i założyć zimóweczki w swoim samochodzie w Audi. I ten sterownik, co robiłem autotunerem, to będę musiał tam też jeszcze raz go wgrać i będzie już po robocie, bo okazało się, że tutaj autotuner jednak dał radę i jednak ogarnie dobrze ten sterownik, bo na początku myślałem, że on tam nie wszystkie mapy widzi, ale jak się okazało, autotuner jednak stanął na wysokości zadania. No i tak, we wieczornych warunkach udało mi się ten sterownik dokończyć. Wszystko tutaj ładnie wypaliło. Na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Z wami się żegnam. Do zobaczyska. Na razie. Cześć.